Witam serdecznie. Dzisiaj krótki filmik. O, proszę. Stefan. Dzisiaj taki krótki filmik. A tak kilka balustradek pokażę. I to wszystko. Ta jest do środka, do domu. Tutaj mamy schodowe. A jeszcze będzie w tym stylu brama robiona i furtka. Tylko oczywiście będą szersze profilki, ale coś wymyślę. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali mnie lub będą oglądać i życzę miłego dnia. Stefciu, Stefan. No, to jest mój pomocnik tutaj w warsztacie. Słucham. Za chwilę. Już, dobra. Hej, pozdrawiam.